Znacie, zna, znacie stronę biblijną? No ja nie, ale dzisiaj ją poznam. Ym, I to jest i w kropka org. Może trochę inaczej. Um, kliknę tu. Nie mogę nawet znaleźć mojej ładowarki, ale nieważne. Klikniemy sobie w wyszukiwarkę j w kropka org kropka tyle. Całkiem dobra strona. Co może pójść nie tak? Dobrze, więc klikam. Nie działa. Um, więc podążajmy za różnymi lekcjami. Bo, bardzo przepraszam za dźwięki, które słychać. Ojeju, co ja narobiłam? Za mnie pierdoła jest. Dobra, obejrzymy sobie. To są takie nowoczesne filmiki. Do nich przejdziemy, ale chciałabym zobaczyć najpierw te stare filmy. Nieważne. Obejrzmy. Pierwsza lekcja. Będziesz posłuszny rodzicom. Wow! Super! Yy, Okej. Okay. Głodna jestem, więc bardzo przepraszam. Podgłośnimy na maksa. Dobra, może jednak trochę przyciszę, bo wy możecie sobie tam cichać ile chcecie, ale ja to mam teraz na powerze normalnie. O Jezu, telefon się zamknęła sobie zamknęła. Kto tu lata taki? Musimy poznać um, Zosię i Joannę. Najpierw chciałam jedną, pierwszą lekcję, a potem jakąś losową. O nie, zepsuło się. Nie wal w to! Nie wal w to. O o. Papatki. Głodna. Aha.
Mhm. Biedna mama musi sprzątać oczywiście. Ile to w ogóle trwa? Aha. Sześć minut. Okej.
Piotruś! Obiad!
Okay. Kto tak w ogóle...
Tylko nie zapomnij zdjąć butów. Właśnie umyłam podłogę.
Dobrze, mamo. Lądujemy.
Ale co z butami?
Piotruś!
Noż.
Czy mama nie mówiła, żebyś zdjął buty?
Mówiła.
Hmm. Mama bardzo się napracowała przy sprzątaniu. Jak się poczuje, kiedy to zobaczy?
Aż tak?
Przepraszam, tatusiu.
Już dobrze, dobrze. Chodź, sprzątniemy to razem.
<laughs> Gąbeczka. Kto lubi gąbki?
Trzeba się było napracować, prawda?
No.
Zobacz, gdybyś posłuchał mamy, nie musiałbyś teraz tego sprzątać.
Pewnie.
Synku, kiedy cię o coś prosimy, to dlatego, że cię kochamy. Chcemy dla ciebie jak najlepiej. Czego uczyliśmy się na rodzinnym wielbieniu?
Niczego.
To było...
Następne.
Stop.
Okej, drugi odcinek.
Bi, bi.
Znowu być posłusznym rodzicom.
Ej, najedziesz na mnie.
Są dwa filmiki.
Rozładować.
Jak na razie nie obejrzę więcej.
Co za bałagan!
Co?
Piotruś, zaraz zaczynamy rodzinne wielbienie. Weź książkę. I pozbieraj te kulki. Ktoś może się przewrócić.
E, więc tylko dwa filmiki.
Zawsze słuchaj mamy i taty. Wow, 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 wow!
Trochę mnie zamurowało przy tym. Znowu.
Nieważne. Po prostu posprzątamy te klocki. I my też sześć minut to nagrywamy.
Dziękuję. Jestem dumna z takiego posłusznego syna. A teraz szybciutko. Tata i Zosia już czekają.
Dobra, no.
Co widzisz na tym?
Więc zachęcam. W sumie ja no lubię Jehową, ale tak jakoś doczekały się dwa filmiki chapterów, czyli coś takiego i jeszcze coś takiego. Możemy obejrzeć te dwa chaptery, jeśli starczy mi procent. A jakby co, to już się mogę z wami żegnać. Tylko tak obejrzymy szybko te chaptery, bo...
Co za sierota.
Czekaj, że co? Jeszcze raz.
W szkole jest taka dziewczyna. Jest dla mnie strasznie wredna. Hej, Zośka, wiem, że tam jesteś. Co za sierota. Sierota. Modliłam się, żeby przestała, ale to nic nie dało.
Kiedy się modlisz do Jehowy, On naprawdę cię słucha.
Co się dzieje? Będą się bić? Zośka nie ma szans.
Jak to Zośka nie ma sens?
O co ci chodzi, Angela? Jehowo, proszę, pomóż mi.
Ty, dobra, drugi chapter hump. O ten. Zobaczmy go na szybko. Włączam. To jest chyba koleżanka Zosi.
Hej, Nikola. O, hej. Gdzie się wybierasz? Właśnie mam się spotkać z Zośką. Czemu się z nią zadajesz? Nie przeszkadza ci, że ludzie uważają, że jesteś inna? Co masz na myśli? Sama nie wiem. Ja muszę już iść. Powinnaś trzymać z nami, a nie z tą sierotą.
Ludzie nie zawsze są mili wobec osób, które się od nich różnią.
Nikola? No idziesz z nami?
Nikola, nie. Nie idź z nimi. One są świnie. Tak. Jesteś cenna. Co? No i doczekaliśmy się tego. A ja dziękuję wam i zapraszam na stronę właśnie jw kropka org. Pa!